Siemanko, słuchajcie, kompresor naprawiony, więc zabieram Daniela. Jedziemy tam, gdzie ostatnio pożyczyliśmy ramę od Vitary, bo kompresor siadł, dlatego żeśmy tego nie dokończyli. Jedziemy, robimy piaskowanie, przyjeżdżamy, zrzucę wam parę takich ujęć z piaskowania i pokażę wam później ramę, która jest gotowa tak jakby do epoksydu. Powiem wam też jeszcze, bo zmieniam troszeczkę epoksyd. Nie ze względu, że ten, którego używałem, PPG, jest zły, tylko chcę przetestować coś innego. Co prawda gdzieś już go testowałem sobie tak na jakiejś tam blaszce, robiłem jakieś takie swoje testy, co też wam chyba pokażę w późniejszym czasie. Zobaczymy, jak to wyjdzie na ramie, jak się będzie zachowywać. No to do później. Słuchajcie, witam was z powrotem. My jesteśmy po piaskowaniu, ale już jesteśmy po piaskowaniu w zasadzie jeden dzień, tak? Bo rama się okazała, że powiedzmy, że była dobra, ale trochę poprawek było. Zobaczcie, tutaj został jeszcze taki <laughs> bałagan jakby po spawaniu, gdzieś narzędzia i tak dalej, ale zobaczcie tutaj już w takiej jakby niedokończonej jeszcze lakierni, ale chociaż już tu montuję, bo maluję, bo już mam bramę i w ogóle rama jest przygotowana w tych miejscach newralgicznych, no to jest psiknięta tym moim dinitrolem, co używam, i to mi się sprawdza i to zostaje. Wygląda to w ten sposób. Tutaj zrobione takie wstawki pod spodem, ponieważ tutaj były oryginalnie zgrubienia. Ktoś tu naspawał, o, teraz lepiej widać, tu ktoś na jakąś podkładkę dużą naspawał, żeśmy to zerwali. Zrobiliśmy tak, jak mniej więcej powiedzmy powinno to wyglądać fabrycznie. Tutaj też to samo w czterech punktach. Najgorzej było jak gdyby w tej części ramy. To znaczy ten kawałek, o teraz, ten kawałek rury zaspawany z ramą aż do tej rury tutaj grubej jest wymieniony. Oczywiście to musieliśmy jak gdyby wziąć i zwalić, żeby to zrobić. Wygląda już to całkiem solidnie, całkiem spoko.
I tyle. Więcej jakby takich wstawek nie było. Tutaj jeszcze była, słuchajcie, wstawka koło rury, która jest też zrobiona na gładko jakby z rurą, więc jakby z ramą, więc tutaj nic nie odstaje nam. Na to pójdzie za chwilę. Już Wam mówię, słuchajcie, na to za chwilę będę kładł epoksyd i teraz zawsze używałem PPG Sigma Cover 350 i mi się on sprawdzał i sprawdza mi się nadal, i więc jakieś tam zawieszenia i tak dalej robię dalej tym, ale postanowiłem wypróbować podkład aluminium Master Bond. Tam jest chyba 70% aluminium bodajże i ta rama pójdzie właśnie w tym podkładzie. Ona niestety tutaj będzie musiała troszeczkę sobie jakby dojrzeć. Mamy ciepło na dworze, więc szybko to jakby wyschnie. Jutro zamierzam puścić poliuretan na to. Efekt epoksydu pokażę Wam w następnym filmiku, jak to wygląda, bo nawet powłoka mi się wydaje, że jest taka dla oka lepsza. Chociaż będzie i tak wszystko przykryte. Ale dobra, słuchajcie, ja się biorę za malowanie. Do następnego zobaczycie, jak wygląda rama, ale też pokażę Wam, rama to będzie taka wstawka, pokażę Wam urządzenie diagnostyczne, co może Wam się tak naprawdę przydać za niewielkie pieniądze. Ja już sobie je testuję, żeby Wam to pokazać. Dostaniecie link ode mnie też do tego urządzenia. Nie kosztuje sporo, ale o tym wszystkim powiem Wam w czwartek. Filmik będzie pewnie po godzinie 18. Na razie to tyle, trzymajcie się, hej.